Znowu ty? Nie masz dość? Siniaki na życiu już ci przekwitły?
Nie gadaj tyle, tylko stawaj, mówię. Tym razem ja górą będę. Myślisz, że co? Ćwiczyłem z tarczą i kukłą z paku. Bacz na to i zważ, żem cię ostrzegał.
Baczę i zważam. Pokaż, co potrafisz.
Dość! Litości!
Wystarczy ci już?
Tak. Ale następnym razem...
Wracaj do panny Jagódki w kabanich podskokach, zanim zmienię zdanie i porachuję ci kości. No już.
No, jeszcze się spotkamy.
Pan Junior twierdzi, że umawialiście się na więcej.
Ale nie umawiałam się, że będzie. Dwukrotnie mi obroty spadły.
Jak ci...
Wszystko oddam z procentem, tylko dajcie mi tydzień.
Pan Junior nie jest bankier, tylko uczciwy człowiek. Płacisz w terminie, masz ochronę. Nie płacisz!
Pomocy!
I czego się drzesz, głupia? Co, rycerz na białym koniu się uratuje?
Prawie.
Nie mieszaj się, siwy, nie twoja sprawa.
Wespula ma teraz nową ochronę.
Tak? Niby czyją?
Moją. Mam konkurencyjne ceny.
To zobaczymy jeszcze, jak z jakością usług.
Smokojeco chędożony!
Novigrad, nie twoja figura. Gońcie w koło! Razem bić skurwysyna!
Zasłońcie oczy!
Spróbuj ze mną, fiucie!
Bydlaki.
Bij zabij! Klątwy, kurwa!
Wiedźmin da wam popalić!
Huzia!
Bydlaki! Wiedźmin da wam popalić!
Ty psi synu!
Wszystko we krwi, wszystko. Tyle roboty i na nic.
Nie ma za co, naprawdę.
Przepraszam. Nie zrozum mnie źle, jestem wdzięczna, ale... Dorobek życia. Wszystko przepadło.
Spokojnie, spierzę się.
Pewnie, że się spierze. Trzeba tylko je w białym occie namoczyć. Ale nie o to chodzi. Junior mi nie wybaczy. Albo sama zwinę interes, albo puszczą mi go z dymem.
Przepraszam, nie zdawałem sobie sprawy.
Taki już los kobiety. Mężczyźni balują, a nam się obrywa. No nic. Przeniosę się do Oxenfurtu. I profesory muszą gdzieś prać kalesony.
Nie wiem, czy mnie pamiętasz, ale kiedyś już się spotkaliśmy.
Nie. A, czekaj, czekaj, poznaję. Ty jesteś ten wiedźmin, co go prawie trafiłam doniczką, jak... No...
Jak wyprowadzałaś Jaskra przez balkon. Właśnie w jego sprawie przychodzę. Wiesz, gdzie się podziewa?
Pewnie łajdaczy się gdzieś bażant zachrypnięty łajza kłamliwa.
Oho, chyba ci czymś podpadł.
Tym, co zawsze, buchaj od siedmiu boleści. Wrócił do mnie, mówił, że teraz to już do grobowej deski, co? Nakryłam go w przystani, jak łaził pod rękę z jakąś wywłoką. Tego już było za dużo. Wpierw wypytywał mnie o koleżanki z pralni przy łaźniach. Potem to... A, wywaliłam go na zbity pysk.
Jaskier pytał o twojej koleżanki z pralni? Nawet jak na niego to niezbyt subtelne.
Może lubi dziewczynę w mydlinach?
Może. Ale o co dokładnie cię pytał?
No ogólnie, jak tam jest w tych łaźniach, czy mam tam jakieś znajome, jakie są godziny pracy. Nie wiem, może chciał którąś zatrudnić w swojej karczmie, a ja się niepotrzebnie zirytowałam.
Ta dziewczyna z przystani. Co to była za jedna?
Mówił, że siostrzenica z Kowiru. Ta, prędzej z Kurwiru. Gorset miała tak ściśnięty, że o małe jej gały na wierzch nie wyszły. Jemu zresztą też, mówię ci, artystka jakaś albo dziwka. Zresztą one po jednych pieniądzach.
Artystka?
Albo dziwka.
Podobno Jaskier widywał się z jakąś trubadurką, najpewniej blondynką.
To pewnie ta, czekaj, jak jej tam było? A, cyranka, a to brzmi i jak artystka, i jak cudzoziemka, i jak dziwka.
Dzięki za pomoc. Słuchaj, jak już znajdę Jaskra, pozdrowić go od ciebie?
Nie, znaczy tak, tylko powiedz, że jest matą, ale mógłby czasem zajść.